Młody, czerstwy emeryt mógłby jeszcze tyle zdziałać i poszedł na emeryturę. Mieszka sobie obok komendy stołecznej dzisiaj. Prawdopodobnie śmieje się nam w twarz. Prawdopodobnie o tych sprawach związanych z likwidacją takich właśnie grup szkolnych K P N-u nie powie nam nic. Dlaczego? Bo nigdy nie był o to pytany. Jeśli on potrafił na rozprawie mojej lustracyjnej kpić sobie z sądu i z prokuratora w żywe oczy, to w takim razie jak ci ludzie czują się bezkarnie i dlaczego pozostali bezkarni? Najmłodszą ofiarą stanu wojennego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku był uczeń gimnazjum Emil Barchański. On chodził do liceum imienia Mikołaja Reja w Warszawie i ponieważ to był ten czas niespokojny, czas burzliwy, Solidarności i tym, co było później, oczywiście angażował się w działania, które wtedy były całkowicie oczywiste i normalne dla polskiej młodzieży. Uczestniczył w demonstracjach, które były przeciwko stanowi wojennemu, a de facto były wymierzone w aktualną ówczesną ekipę Wojciecha Jaruzelskiego, czyli w partię komunistyczną. Oczywiście starał się na miarę swoich możliwości uczestniczyć w życiu kulturalnym. Prowadził kabaret w szkole Wywrotowiec, sama nazwa o tym świadczy, czym się zajmował. I także był wydawcą pisma satyryczno-politycznego Kabaret. To wszystko prowadziło do czegoś, czego on nie przewidział. Uważał, że trzeba być czynnym i to było oczywiste. To było pokonanie ludzi Solidarności wychowanych na ideałach, gdzie sięgając wstecz odnoszenia były do Polski walczącej, do okresu okupacji, jeszcze na niewielką skalę do podziemia niepodległościowego po czterdziestym czwartym, piątym roku i ta polska, normalna, patriotyczna młodzież, której wtedy było bardzo wiele środowisk czynnych zaangażowanych, szukała dla siebie miejsca. I on taką działalność prowadził, ale postanowił z grupą przyjaciół, z grupą swoich rówieśników zrobić krok dalej, podjąć działalność faktyczną, bezpośrednią przeciwko władzy komunistycznej. Wraz z kolegami Markiem Marciniakiem, Artuszem, Arturem Nieszczerzewiczem postanowili przeciwstawić się czerwonemu złu inaczej. Obiekt ich zainteresowań to był pomnik Feliksa Dzierżyńskiego w Warszawie. Postanowili go, mówiąc językiem komunistycznym, znieważyć. Historia tego pomnika też jest znamienna i bardzo ciekawa, mało kto o tym wie. On stanął dwudziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku na ówczesnym placu Bankowym. Wraz z odsłonięciem krwawego Feliksa zmieniono stosownie do okoliczności nazwę placu na plac Feliksa Dzierżyńskiego. I to przez następnych kilkadziesiąt lat obowiązywało. Dopiero po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku powróciliśmy do normalnej, pierwotnej nazwy Plac Bankowy.
Pomnik Dzierżyńskiego na Placu Bankowym, później na Placu Dzierżyńskiego miał być spiżowy, ale oczywiście, tak jak wszystko w komunie, okazało się tandetą. Został zrobiony z betonowo-gipsowej jakiejś substancji, pomalowany z zewnątrz, żeby to wyglądało na obiekt słuszny i godziwy. I tak oczywiście zostało. I ci młodzi chłopcy, szesnasto-siedemnastoletni, postanowili ten pomnik znieważyć. W jaki sposób? Po pierwsze, oblali go czerwoną farbą, co było stosowne do okoliczności i stosowne do idei, którą ten pomnik wyrażał. Krwawy Feliks powinien mieć czerwone ręce. I takie próby w okresie wcześniejszym były, że łapy Feliksa Dzierżyńskiego były malowane na czerwono. Bezpieka szalała. Na ogół tych sprawców nie odnajdywano, ponieważ to był krótki moment, trzeba było dokonać takich czynności, zniknąć i później się tym oczywiście nie chwalić. I ci młodzi chłopcy, mając te pierwowzory, chcieli zrobić coś podobnego, czyli oblali pomnik czerwoną farbą, a następnie obrzucili go tak zwanymi koktajlami Mołotowa, czyli butelkami z benzyną i podpalili. Szkód wielkich pomnikowi nie uczyniono, ale to był symbol. Przecież bardzo blisko była komenda stołeczna, wówczas Wojewódzki Urząd Spraw Wewnętrznych, gdzie mieściła się też siedziba warszawskiej Bezpieki, więc to było tak jakby pod ich nosem i tak naprawdę na widoku. Więc polecenie było jednoznaczne: ustalić, znaleźć, złapać i odpowiednio ukarać sprawców tego strasznego, terrorystycznego czynu. Nikomu się nic nie stało, ale atak na pomnik Dzierżyńskiego był atakiem na ustrój, na przyjaźń polsko-sowiecką. Już to, co się wydarzyło dziesiątego lutego osiemdziesiątego drugiego roku, czyli znieważenie pomnika, rozpoczęło wielką operację antyterrorystyczną. Bezpieka szukała. trzeciego marca, czyli bardzo szybko po tym wydarzeniu, Emil Barchański został ujęty w jednej z drukarni drugoobiegowych, złapany na gorącym uczynku. Oczywiście przeszedł śledztwo, ale to nie był tylko on. Inni, ci, którzy o nim wiedzieli, o jego działalności, niestety nie wytrzymali tego ciśnienia, co się działo w bezpiece. Nie znamy wszystkich okoliczności, ale w każdym razie dzięki ich zeznaniom bezpieka szybko ustaliła sprawców. A jak ustaliła, to podeszła do tego w sposób właściwy, czyli po prostu okrutnie. Po pobiciach, wymuszeniach zeznań, gdy miała być rozprawa sądowa, Emil Barchański to wszystko w, na sali sądowej odwołał, że zeznania jego zostały wymuszone, bezpieka przeszła o krok dalej, czyli krok wyżej, na wyższy poziom. Zemsta komuny była okrutna. trzeciego czerwca Emil Barchański miał rzekomo pojechać na nadwiślańską plażę, żeby się kąpać. On był hydrofobem, wody unikał, bał się od dziecka kąpieli w otwartych akwenach, więc to samo w sobie było już dziwne. I tam na plaży zaginął. Dwa dni później, piątego czerwca, tuż przed siedemnastymi urodzinami, został wyłowiony z Wisły. Trochę powyżej miasta, czyli jego zwłoki spłynęły w stronę Gdańska. Sprawców i dokładnych okoliczności jego śmierci wówczas nie ustalono, co było oczywiste i w pewnym sensie normalne. Komuna nie mogła ścigać sama siebie, ustalić sama siebie jako sprawców, osądzić i ukarać, więc sprawa pozostała niewyjaśniona. Po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku na skutek działalności tych ogniw Solidarności, które były zainteresowane rozliczaniem komuny, także za te przypadki niewyjaśnionych śmierci, sprawa znowu stanęła, można powiedzieć, na wokandzie. Rozpoczęły się śledztwa, rozpoczęło się szukanie sprawców, były próby, gdyby zostali ujęci, ukarania i pewnie tak by się stało, ale nic takiego się nie stało, bo nie zostali ustaleni i nie zostali ujęci. Ale są ślady, z których tak naprawdę chyba nikt nie korzystał, co jest bardzo ciekawe. Oto w teczce funkcjonariusza, podporucznika, później kapitana Służby Bezpieczeństwa Witolda Gierałta możemy przeczytać w następującym akapicie rzecz wstrząsającą. On wie, on brał w tym udział, jego rola jest niewyjaśniona, tego się nie dowiemy, bo sam pewnie nie powie, ale czy go kiedykolwiek ktoś pytał, przesłuchiwał, czy pod odpowiedzialnością karną składał zeznania? Przypuszczam, że nie. Odpowiedni fragment z jego teczki osobowej funkcjonariusza bezpieki brzmi tak. Towarzysz Witold Gieraut wstąpił do organów Służby Bezpieczeństwa w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku, rozpoczynając ją od odbycia przeszkolenia i uzyskania stopnia oficerskiego w Wyższej Szkole Oficerskiej imienia nomen omen Feliksa Dzierżyńskiego w Legionowie. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku zostaje skierowany do Wydziału dwójka, Trójka Rzymska, myślnik Dwójka Arabska, byłej Komendy Stołecznej Milicji Obywatelskiej, gdzie zajmuje się rozpracowywaniem nielegalnych struktur podziemia politycznego o nazwie Robcio. Chodzi oczywiście o Ruch Obrony Praw Człowieka i Obywatela. Po wprowadzeniu stanu wojennego towarzysz Witold Gieraut zostaje skierowany do grupy specjalnej pod nazwą Terroryści, gdzie zajmuje się ustalaniem sprawców zamachu na funkcjonariusza Milicji Obywatelskiej sierżanta Karosa oraz ustalenia sprawców dewastacji pomnika Feliksa Dzierżyńskiego.
Po zakończeniu funkcjonowania tej grupy towarzysz Gieraut zostaje skierowany do kolejnej grupy specjalnej pod nazwą Audycja, gdzie zajmuje się zwalczaniem nielegalnych radiostacji antypaństwowych. W grupie tej od października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku do chwili jej rozwiązania, to jest do dwudziestego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku, towarzysz Witold Gieraut pełni funkcję zastępcy kierownika. To nie był pierwszy lepszy esbek, jak się okazuje, i nie w jednej operacji tego typu brał udział. Dwie z tych operacji, o których mowa, gdzie on był do tych grup specjalnych wyznaczony, zakończyły się śmiercią. Jedna z nich to jest śmierć Emila Barchańskiego, a druga operacja, w której ksiądz Sylwester Zych został pozbawiony życia, także na skutek utopienia się. To jest bardzo ciekawe, że metoda likwidacji była podobna. Ta druga sprawa to jest sprawa sierżanta Milicji Obywatelskiej Zdzisława Karosa. osiemnastego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku w Warszawie kilku młodych chłopców dokonało próby rozbrojenia funkcjonariusza M O. Chcieli mu po prostu zabrać pistolet. On się bronił, broń skierował na nich, nie mieli wyjścia, oddali strzały, sierżant Milicji Obywatelskiej zginął. Ponieważ ksiądz Zych był zamieszany w znajomości z tą młodzieżą, w jakiś sposób im pomagał, został oskarżony o próbę obalenia siłą ustroju P R L i przynależność do organizacji zbrojnej. Media, w tym sam generał Kiszczak i jego prawa ręka Jerzy Urban, mówili, pisali wprost, że on brał udział w zabójstwie, czyli bezpośrednio uczestniczył, co oczywiście nie było prawdą. W nocy jedenastego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku zwłoki księdza Zycha zostały znalezione przy dworcu P K S w Krynicy Morskiej. Były ubrane inaczej niż ksiądz wyglądał przed zaginięciem. W trakcie autopsji na ciele zostały zidentyfikowane liczne obrażenia, w tym pręgi z tyłu głowy, być może spowodowane uderzeniami pałki. I teraz co z tym ta rzekomo już wolna, niepodległa, niekomunistyczna Trzecia Rzeczpospolita z tym zrobiła i z takimi sprawami? Nie ustalono sprawców. Sprawy zostały poumarzane, sprawcy pozostali bezkarni. Jeśli ci, którzy brali w tym udział bezpośrednio, jeszcze żyją, a przypuszczam, że to nie tylko Gieraut jest w to zamieszany, oczywiście pobierają jakieś uposażenia. Za co? Właśnie za taką działalność, czyli my im jeszcze za to płacimy, a oni się z tego śmieją.
Tu tak na marginesie warto wspomnieć, że Emil Barchański z grupą przyjaciół należał do grup szkolnych Konfederacji Polski Niepodległej. Oni wówczas nie wiedzieli, jaką rolę pełni i kim jest tak naprawdę de facto Leszek Moczulski, pseudonim tajnego współpracownika Lech. Skąd mieli wiedzieć? Działali patriotycznie na podstawie tego, co widzieli, co czytali w ulotkach, w gazetkach podziemnych i zaangażowali się właściwie na całego w tego typu organizowanie przeciwstawiania się komunie. Emil Barchański zapłacił najwyższą cenę. Teraz gdzie są ci ludzie z Konfederacji Polski Niepodległej, którzy zabierali przez całe, całe lata głos, jak to trzeba rozliczyć, co to trzeba zrobić i bronili jak niepodległości swojego tajnego współpracownika, który stał na ich czele? Co zrobili z tymi sprawami, żeby to powyjaśniać, żeby nie było tylko okolicznościowe składanie wieńców raz w roku. O, Emil Barchański, zabili szesnastolatka z naszych grup szkolnych. Tak, to jest doceniane i to jest konieczne, żeby czcić jego pamięć, pamiętać o nim, ale czy jeszcze można wznowić tę sprawę? Czy jeszcze można szukać śladów? Czy jeszcze komuś będzie się chciało? Zamiast tego to jeden z jawnych współpracowników, tajnego współpracownika Leszka Moczulskiego, niejaki Maciej Gawlikowski z Krakowa, nakręcił film o swoim wodzu. Jest to film bardzo ciekawy, dlatego że wszystko to, co było dla niego niekorzystne, w filmie się nie znalazło. Natomiast wszystko to, co byłoby korzystne, co się udało naciągnąć na rzecz Moczulskiego, jest w tym filmie jak najbardziej zawarte. Nie zostali dopuszczeni do filmu ze swoimi wypowiedziami ci, którzy lustrowali Leszka Moczulskiego, którzy mieliby najwięcej do powiedzenia, ale to byłoby nie po linii i nie na bazie. To się po prostu nie stało. A pamiętajmy, że Leszek Moczulski w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych sławił Gwardię, Armię Ludową, wypisywał, że to była taka organizacja i jej bojówki zbrojne jak Kedyw Komendy Głównej Armii Krajowej, że to było właściwie to samo. I później byliśmy pouczani, że my mamy czytać między wierszami tego, co Leszek Moczulski powiedział czy napisał w Bezpiece, że to jest ważniejsze. Między wierszami jest pustka, a te wiersze zapełnione są świadectwem hańby, są świadectwem tak naprawdę zdrady. Leszek Moczulski wystąpił o autolustrację. Oczywiście od tego odstąpił, gdy okazało się, że kolejne orzeczenia są dla niego niekorzystne i że droga sądowa wykaże tylko i wyłącznie, że tajnym współpracownikiem był, w dodatku z tego, co mówi się o tej sprawie, ja jej nie znam na, na szczęście osobiście, to za dużo byłoby tam dla mnie czytania o człowieku, o którym mam jak najgorsze zdanie z zupełnie innych powodów.
Ale pokazywanie go od tej najlepszej strony i wciskanie ludziom takiego wizerunku bohatera jest złem samym w sobie, bo to nam odciąga uwagę od ludzi prawdziwie walczących z komunistami. Maciej Gawlikowski swego czasu przyczepiał się także do mnie i on, wiedząc, że Witold Gierałt zajmował się między innymi K P N-em, wiedząc lub powinien wiedzieć, jakie operacje wykonywał, nie zrobił kompletnie nic. Ja Witolda Gierałta, jako osobnika, który taką działalność prowadził w ramach Służby Bezpieczeństwa, ujawniłem publicznie już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Wkrótce potem Gierałt, który już był wtedy rzecznikiem prasowym Komendy Stołecznej Policji, bo miał sfałszowany życiorys, on nie był w bezpiece. On był milicjantem. On pokazywał tu na lewo, tam na prawo i tak jakby to wszystko było normalne w każdym państwie, służby porządkowe są potrzebne. Natomiast wkrótce po tym, jak ujawniłem jego prawdziwą rolę, jego działalność, on został z tej służby przedwcześnie zwolniony. Ubolewał w Gazecie Wyborczej, no bo gdzieżby indziej, że przyczyna była polityczna. Ktoś się na nim odgrywa, ktoś mu chce zrobić i zrobił mu krzywdę. Młody, czerstwy emeryt mógłby jeszcze tyle zdziałać i poszedł na emeryturę. Mieszka sobie obok Komendy Stołecznej dzisiaj. Prawdopodobnie śmieje się nam w twarz. Prawdopodobnie o tych sprawach związanych z likwidacją takich właśnie grup szkolnych K P N-u nie powie nam nic. Dlaczego? Bo nigdy nie był o to pytany. Jeśli on potrafił na rozprawie mojej lustracyjnej kpić sobie z sądu i z prokuratora w żywe oczy, to w takim razie jak ci ludzie czują się bezkarnie? I dlaczego pozostali bezkarni? Gdyby po osiemdziesiątym dziewiątym roku, w ciągu kilku tych pierwszych lat postępowania wyjaśniające te próby, te zabójstwa czy, czy różnego rodzaju działania skrajnie niegodziwe byłyby wyjaśnione, ci ludzie postawieni byli pod pręgierzem, gdyby ich dane były ujawniane, gdyby świadkowie się zgłaszali k działalności, mówię trzydzieści lat temu, nie w tej chwili, pewnie te sprawy by wyglądały inaczej. A tak to on będzie dożywał swoich dni, tak jak reszta bezpieki. Kto wie, czy później nie trafi na jakiś cmentarz wojskowy na Powązkach, bo przecież no, zasłużona osoba nigdy nie skazana wyrokiem sądowym nie może być pozbawiona nawet tej, tego przywileju, żeby położyć się na Powązkach albo w innym miejscu innego eksponowanego cmentarza. Taka jest polska ponura rzeczywistość. I teraz w związku z kolejną rocznicą śmierci Emila Barchańskiego pewnie znowu będą jakieś wiązanki, jakieś kwiaty, jakieś przemówienia. To grono tych, którzy pamiętają, jest coraz mniejsze, coraz mniej liczne, coraz mniej to wszystko zaangażowane. Upływ czasu robi swoje. A te właśnie Gierałty i inne esbeki mogą mówić, a co wy nam możecie zrobić? I rzeczywiście, my im nie robimy nic, więc przynajmniej mówmy i piszmy o nich prawdę. Negliżujmy, wyciągajmy to, co jest dla nich niewygodne, żeby tak zwana opinia publiczna miała szerszy obraz sytuacji. Przynajmniej tyle.